I chodź, jesteśmy już na żywo.
Czekaj, tylko flaszkę kończę, dopiję.
Piotrek, raz, dwa.
Idę. Witajcie, moi drodzy, pozdrawiamy was tutaj na żywo. Widzimy, że siedzicie w salce w Zbąszyniu i kapitalna atmosfera, bo to chyba piąty urodziny Proskosu. Szczechu nas poprosił, to oczywiście zespół Balls n' Roses, abyśmy przygotowali jakiś utwór i oczywiście zapłacił nam, nieważne ile, ale całkiem sporo, całkiem solidnie. No i przede wszystkim najważniejsza rzecz, czyli pozdrawiamy dwóch najlepszych konferencjerów pod słońcem, czyli Jarka i Piotrka. Jesteście panowie naprawdę kapitalni, a przed wami no prawdziwa bomba, utwór specjalnie dla was. W turnieju nie chcesz ze mną grać, na twarzy mej dziś smutek jest. Partnerstwa nadszedł w końcu kres. Od kogo jest ten SMS? Nie mówisz mi, co robię źle, co mecz ja zastanawiam się. Na plecach czuję oddech twój, przez ciszę bronię tak jak leszcz. To nie drużyna i ja o tym wiem. Nie jestem kanty, choć ty tego chcesz. Do dupy sypa. Mówisz, że ty o tym wiesz, ty wiesz, choć ja się staram jak mogę. Przez cały turniej słyszę ten tekst, do dupy sypa. Mówisz, że ty o tym wiesz, ty wiesz, choć ja się staram jak mogę, jak mogę. Przez cały turniej słyszę ten tekst. Choć gramy razem tyle lat, ty wciąż nie możesz skupić się. Zwycięstwa głód rozsadza mnie, lecz smakiem muszę obejść się. Tłumaczę ci, co robisz źle, a na boisku w sęku dźwięk. Nie widzę tego, nie chcę grać, z proskosem pojedź twoja mać. To nie drużyna i ja o tym wiem. Nie jestem kanty, choć ja tego chcę. Do dupy sypa. Mówisz, że ty o tym wiesz, ty wiesz, choć ja się staram jak mogę. Przez cały turniej słyszę ten tekst, do dupy sypa.
Mówisz, że ty o tym wiesz. Ty wiesz, choć ja się staram jak mogę. Przez cały turniej słyszę ten tekst. Teraz wy. Do dupy sypa. Mówisz, że ty o tym wiesz. Ja was widzę, ja was słyszę. Teraz wy. Choć ja się staram jak przez do dupy sypasz raz. Mówisz, że ty o tym wiesz. I teraz wy. Choć przez cały turniej słyszę ten tekst. Do dupy sypa. Dzięki.